Cześć, siema, witam was wszystkich z tej strony Kubalek. <clears throat> Dzisiaj sobie zagramy kolejny odcinek z World of Tanks. To jest chyba nasz czwarty odcinek z tej serii. Jeśli Ci się podoba ta seria, zostaw łapkę w górę pod tym filmem. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, tam na dole jest taki czerwony guziczek, możesz go kliknąć, aby zasubskrybować mój kanał. <clears throat> To co, widzimy się podczas gry. Dobra, już jesteśmy. Tak, wróciliśmy. Się zdaje chyba, że to jest jakaś inna mapka, że była aktualizacja gry.
Do roboty.
Więc jeżeli myślicie inaczej, albo tak samo, zostawcie komentarz pod tym filmem. Tu już jadą. Wow, ta mapka. Taka na celność. <clears throat> Przepraszam. Ja jestem trochę chory. Ym, weekend majowy. Ten dłuższy weekend. Ja się zaciąłem, kurde. Ten dłuższy weekend będzie maraton, tylko jeszcze chyba, albo live. Nie wiem, ale jeszcze nie wiadomo którego dnia, ale na pewno wiem, że weekend.
Mam go na celowniku. Nie widzę celu!
Wow, nie widzę celu. Co on robi? No kurde. To nie lepiej też to jest mała mapa, pierwsza jest mapa. Zjadę go.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Co sześć mam?
Tym go nie pokonamy. Radio oberwało! Pracujemy na małej mocy!
Co? Pierwszy raz coś mam. Potem musimy bronić. Aj, teraz. Miałeś mój na gracie. Nie przejechać. To sześć H P. Więc powinienem się bronić bardziej. Jechać do przodu. Ale uda mi się tutaj przejechać. O, udało się. O, dobra. Tutaj jadą. Nasi już bronią bazę. Taką miejscówkę, gdzie jest słabo. Aby nikt tego nie strzelił. Jest trochę odkryta. Jest.
Może być. To jest czerwony był tam. I na pewno nikt nie zna. Czerwony tam. Bum.
Czołg zniszczony.
Dobra, już cztery minuty. Nie wiem, jak to zmontuję, może będzie śmiać trochę krócej. Szybko ta runda poszła, trochę. No i co? Widzimy się już podczas następnej gry. Czemu nie mogę kliknąć bitwa? Aha. Dobra. Zrobimy krótkie cięcie. Dobra, i już wróciliśmy po krótkim cięciu. Zanim gra się załaduje, masz szansę zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Tak. Że nie się załaduje, tylko czas minie. Dobra, już zaczynamy. jeden zero.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
Jedziemy. Jadę z nim. Jesteśmy tej samej rangi. On jest pierwszy, jestem drugi. A. To nie jest alfabetycznie. Tak, to bym gdzieś był. Gdzieś, gdybyście zobaczyli na mój to jeszcze zobaczę. Gdybyście zobaczyli właśnie o co myślałem. Dobrze. O! Jadę za nim, bo on jest bardziej doświadczony ode mnie. Nie wiecie, o co mi chodzi, macie po lewej stronie tabelkę graczy naszych, a po prawej przeciwników. Ale nic nie widzę. Znaczy widzę, ale strzał poszło. Po tej stronie kogoś. O, tutaj jest. Gdzieś tam. Mogę załatwił. Akurat teraz musiało być słońce mi zasłonić ekran. <coughs> Akurat teraz. On już się akurat. Dobra, myślałem, że to jest choć kogoś przeciwnika i tak próbuję we mnie strzelić, coś tego nie. Na tej mapce chyba jeszcze nie grałem, albo mi się tylko tak wydaje. Ale nie, to jest ta mapka. To jest ta kryjówka, tylko zacząłem, pojechałem w drugą stronę. Ale czołgiem średnim nie warto chyba jeszcze chyba. Ja trafiłem? Nie, nie. Nie, nie ja. Już ktoś myślał, że jeszcze jest. O, mam to. No nie, no nie. Raz jeszcze bardziej. Przeszło to. Nie, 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 nie.
Ojej. Nie widzę. Czyli dużo raz powiedziałem, że nie widzę zdjęcia. O, dobra. Coś mi się się opanowywać. Tu jest jakiś co ma sto H P, nie widzę. Nie wiem, czy on mnie zabije. O. Zjadę go, zjadę go.
W dziesiątkę. Tym go nie pokonamy.
O!
To musiał poczuć.
No. Bu. Nie, on mi ukradnie.
To musiał poczuć.
Ukradnie mi. O!
Dorwaliśmy go.
Zjadałem go. Tak jak widzicie, opanowujemy bazę przeciwnika. Tu już temu robi pomóc do bazy przeciwnika. Czyli jedna właśnie teraz. Tak, żeby szybciej szło. Już ktoś jedzie do swojej bazy ratować. Dosyć szybki nawet jest. Czy jest dopiero dziesięć? Jak było więcej. dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Szybko nam to idzie. Ale niestety, ale już tutaj będę musiał skończyć odcinek, zaraz mi kamerka urwie i w ogóle. To w następnym odcinku wam powiem, kto wygrał. No oczywiście, że my. Cześć, pa i na razie.